Hej, hej! Smacznej kawusi, miłego dzionka. Poniedziałek. Nowe przygody, nowe wyzwania, nowe dni kalendarza adwentowego. Osiemnastka dzisiaj, fiu, fiu, wielka data. Tu, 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 osiemnastka, osiemnastka, gdzie jest osiemnastka? Pewnie gdzieś na górze. Ha, tutaj. Lego City, osiemnastka. No to ciekawe, co nam tutaj przyniesie. Prezenty, prezenty na osiemnastkę, moi drodzy. Mamy gifty, suweniry. Proszę, proszę, jakie piękne. Piękne, kolorowe, wysportowane. Mm, mm, mm. No, klocki. Wow, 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 wow. Pędź papierku. E, Okej, czyli co? Robimy to tu, robimy to tu i mamy prezencik z czerwoną kokardką. Gifcik numer jeden, bardzo ładny. Mm, nie, no w sumie spoko pomysł, aby sobie umieścić coś takiego pod choineczką z klocków. Nie mówię, że nie. Przydatne takie rzeczy. O, gifcik numer dwa, bardzo ładny. I gifcik numer trzy. Tu, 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 tu. Będzie miał taką pomarańczową kokardkę. Tu, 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 tu. Poleciał, ale widzieliście, jak to wygląda. Dobra, później to podniosę. Eee, czyli co? Lego City na dzień dobry w poniedziałek dało nam prezenty. Super. Harry Portier. Eee, już dzisiaj, Harry, będziesz miał osiemnastkę. Proszę bardzo, tutaj, tutaj na czubku. Ej, będę tęsknił za tym całym otwieraniem. O, tutaj mamy stół świąteczny z rzeczami. To jest taka noga jakiegoś tam kurczaka. Piciu, tudzież stolik. Czyli kolejne akcesoria. Czyli co, to pójdzie tutaj. To sobie pójdzie tutaj, talerz. Na talerz damy sobie udko kurczaka, a obok udka kurczaka damy piciu, tudzież herbatkę. Tak to wygląda, moi drodzy. No w sumie zawsze spoko, przydatne rzeczy. Hej. Kolacja wigilijna dnia osiemnastego, co byśmy mieli siłę przed tym całym cyrkiem wigilijnym. Marvel Avengersi, dzień osiemnasty. Tu, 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 tu. Piu, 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 piu. O, super, czyli serio, dzisiaj dali nam doktora Strange'a, a przedtem była pelerynka do doktora Strange'a, ale to już był tani chwyt, ja nie mogę, Lego, seriously.
To tak jakby do tych cudownych gazetek Lego po prostu mieliście jeden numer, w którym jest Doktor Strange, a w drugim pelerynka Doktora Strange'a i za tę samą cenę. No okej. Nie wiem, gdzie jest ta pelerynka ogólnie. To znaczy tam w pudełku, nie chcę się jej wygrzebywać, gdyż jest poniedziałek. No ale dobra, załóżmy tą taką złą minkę. Tak, tak, tak. No dobra. Teraz damy mu ten świąteczne zielone promienie z uranu. Oh, ui. No super. Doktor Strange. Piu, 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 piu. E, tak, e, no spoko. A jak sobie siedzi tutaj przy stoliczku. No powiem wam, że ci Avengersi to tak. Mm, mm, mm. No, ojejku, ale mi nosek swędzi. Będę zły. Ciekawe czemu. Osiemnastka w Fręcach. Mm, coś tam zniszczę. <gasps> Piesek! Piesek? Kotek? To zwierzę, zwierzątek jakiś, zwierzątek. Nawet pies kokot? Co to jest za hybryda ciekawa? To jest piesek czy kotek? Czekajcie, ja muszę to otworzyć, bo ja jestem tutaj specem od takich rzeczy nie jestem, ale to wygląda jak taki piesek z pomalowanymi oczkami. Ta, to jest piesek. To jest ten taki, taki, taki cieść, taki hello. Super. Siedź tutaj, będziesz żebrać o udko z kurczaka, które pewnie ci zaraz spadnie. Gdyż doktor Strange nie ma płaszczyka, aby mógł się obronić przed twoimi uroczymi oczkami, które żebrają o jedzonko. Teraz to wymyśliłem, nie każcie mi tego powtarzać. Star Wars, dzień osiemnasty. O, mamy tutaj coś do zbudowania. I tym czymś jest jakiś śmigacz? Co to jest? No tak wychodzi na to, że to taki śmigacz. Śmigacz makwacz nawet. Dobra, zbudujmy to. Że tak sobie zareklamuję kolegów. Kawa. <laughs> Tak, tak, zbudujmy to. To takie bardzo pozytywne stowarzyszenie, które ma swoją grupkę na Facebooku. Możecie sobie tam wejść, zobaczyć, co się dzieje. A dzieje się zwykle dużo i nawet sporo dobrego, więc no, wstydu nie ma. Sympatycznie jegomość, polecam, polecam. Zbudujmy to. Mhm.
Pupuru, puru, pupuru, puru. Dobra, to damy tutaj. To da, o, spoko, są bary w tym ciemniejszym szarym. Aha, zawsze się to przyda. Nie, no takie, takie rzeczy to naprawdę to się przydadzą. O, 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 czyżby to było? No nie, no dobrze jest. A te to yy, powiem Wam, że zawsze się przydadzą takie, takie coś i nawet jakbyście potem chcieli jakieś bronie kombinować z tego, to... Nie, no mamy tutaj ten, ten taki śmigacz, na którym stormtrooperzy sobie latali przy Endorze, znaczy na Endorze to nie tylko na Endorze, ale hej, no to jest taki taki śmigacz. Nie pamiętam, jak to się zwało, ale bardzo ładny i właściwie kiedyś była taka mini figurka, znaczy figurka budowalna z technika właśnie yy, troopera na czymś takim i chyba trzeba w to zainwestować. No, ale skończmy ten poniedziałek, poniedziałek nawet, poniedziałkiem. To znak, że trzeba napić się kawusi. Mhm. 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 Mm. A S M R siorbania kawy. Tylko tutaj, tylko na tym kanale. Osiemnastka, tak? Czekaj, czekaj, działa. O, działa cieplutko, dobra. Mm, mm, mm. I'm coffee, the papa, man, ten, ten. Gdzie to jest ta osiemnastka? Halo, halo. O, tutaj przy Advance. Dobra. Co to jest? Ha, temperówka. Mieliśmy ołówek, mamy temperówkę. Ej, ale jaka ten, z hologramem takim, co tu jest w ogóle? Pierdzący jednorożec. Słuchajcie, temperówka z pierdzącym jednorożcem. Nie, nie będę udawał, ale takie wiecie. I w ogóle, nie? Cudowne. No, make my day. To jest idealny prezent na poniedziałek, dziękuję. dziesięć na dziesięć, jestem ukontentowany. Także tyle na dzisiaj. Cóż mogę powiedzieć? Prezenty, cieście, udka z kurczaka i pierdy jednorożca. Mm, mm, mm. Na hologramie w dodatku. Działo się. Zobaczymy, co będzie jutro. Coraz bliżej święta, moi drodzy. Cóż, e, bawcie się bezpiecznie. Do jutra. Smacznej kawusi i do zobaczyska na streamach. Haha, trzymajcie się. Cześć!